Cześć, jesteśmy w barze W dziewiętnaście w Krakowie na ulicy Wawrzyńca. To jest bar, który się otworzył miesiąc temu i otworzył się bez żadnych kruczków prawnych, jakichś testerów. Po prostu jest otwarty i rozmawiam z barmanem tego baru. Witam serdecznie.
Dokładnie tak. Witam serdecznie, Dawid, miło mi.
Dawid, opowiedz, jak to wygląda u was teraz? Jest, spokojnie sobie działacie, czy może macie jakieś trudności?
No, do, do spokojnego działania trochę nam daleko tak naprawdę, bo tak naprawdę od dnia, kiedy się otworzyliśmy, czyli to był osiemnastego styczeń, już od razu przyjechała do nas policja z sanepidem, tak, yy, cała akcja trwała dwie godziny. Yy, powiedzmy, że przebiegała cała, cała akcja w miarę kulturalnie, ale panowie policjanci bardzo chcieli spisać wszystkich tutaj yy, naszych, naszych, naszych uczestników imprezy. Yy, zaczęli od spisania małej dziewczynki, która miała...
A podali podstawę prawną?
Oczywiście, że, że nie podali podstawy prawnej. Oni niby mówili, że przyjechali tutaj z sanepidem, że oni przyjechali chronić sanepid, że, że przyjechali jakby... Jakby sanepid przy, przyjechał w akompaniamencie policji.
A mieli jakieś powody, żeby Sanepid miał jakieś powody, żeby brać ze sobą eskortę policji? Czy były tu jakieś zachowania wcześniej agresywne wobec Sanepidu, urzędników?
Nie, nie, nie. Wszyscy, wszyscy kulturalnie siedzieli, nawet nie było głośno, poza tym to było około godziny dziewiętnastej. Tak naprawdę żadnych, żadnych tutaj powodów, żeby...
W lodówce nie trzymacie urzędnika Urzędu Skarbowego z poprzedniej kontroli.
żeby... Póki co jeszcze nie, jeszcze nie. Może, może do tego dojść, ale nie przesadzajmy. Nie, po prostu pa, państwo przyszli, panie usiadły sobie w kącie, zaczęły sporządzać protokół. W ogóle sporządzenie całego protokołu to były dwie kartki A cztery, trwały dwie godziny.
Mhm.
Panowie policjanci byli tutaj u nas przez ten cały czas, nagrywali kamerą wszystko, więc to była akcja zorganizowana, to nie była sytuacja, że oni po prostu z ulicy do nas przyszli, to tylko to było totalnie zaplanowana cała, cała ta sprawa. Chcieli wszystkich uczestników imprezy spisać. Na, na szczęście nasz pan prawnik <laughs> powiedział im, że nie mają do tego prawa tak naprawdę. I oni powiedzieli, to w takim razie weźmiemy wszystkich na komendę na szeroko. No nie do końca się to spotyka.
Ale klientów?
Tak, wszystkich klientów chcieli wziąć na komendę.
Na komendę, wziąć klientów.
Tak, na przesłuchanie. Dokładnie tak, wszystkich klientów. No to jeszcze bardziej nam się nie spodobało, więc stwierdziliśmy, że jeżeli do takich działań się posuwamy, no to dzwonimy po telewizję. No i panowie policjanci już odpuścili w tamtej sytuacji, że, że już nie będą jednak, stwierdzili, że już jest to w ogóle niepotrzebne, żeby, żeby spisywać wszystkich, wszystkich uczestników imprezy. Nie wiadomo, jak pracownika spisali i właściciel też z nimi rozmawiał. No i, no i pojechali. Tak naprawdę nikt nam nie powiedział, czy możemy dalej funkcjonować, czy, czy mamy zamknąć imprezę, czy, czy tak, co naprawdę, tak, co tak naprawdę mamy robić. Ciężko, ciężko było stwierdzić. Nikt w ogóle Nic nie powiedział na temat maseczek, nic w ogóle nie było wspomniane, że ktoś ma założyć maseczkę, czy, czy ktoś nie utrzymuje dystansu, który, który powinien był być poniekąd zachowany. Żadnych, żadnych takich sytuacji tutaj nie, nie było, więc najwidoczniej jest to drugorzędna sprawa tak naprawdę.
Jak się skończyła ta kontrola? Była jakaś kara? Jakieś pismo?
Kontrola skończyła się tak naprawdę protokołem, który, który my dostaliśmy, na którym jawnie jest napisane, że nie dostaliśmy żadnej kary, tak?
Wytyczne?
Jest to po prostu protokół zdawczy, jak wyglądała ta impreza, ile osób mniej więcej było. Oczywiście jest tam wspomniane, że nie było, że osoby nie miały maseczek. Tak naprawdę gdzieś tam panie uwzględniły, że mamy żel antybakteryjny, ale jesteśmy też w studiu tatuażu, więc to jest jakby podstawą, żeby
Ale chodzi o obsługę, że nie miała maseczek, czy klientów?
klientów, klientów było.
Ale klienci konsumowali chyba tutaj.
Tak, a obsługa, obsługa pani gdzieś tam yy, powiedziały, że, że obsługa miała maseczkę, bo ja się wystraszyłem tak naprawdę i pierwsze co, co było, to po prostu założyłem maseczkę, po prostu nie, nie wiedziałem, co mam zrobić i to był po prostu taki mój pierwszy odruch, który, który wykonałem, więc pani stwierdziły, że podeszły do mnie, nie miałem maseczki, jak przyszły założyłem, to napisały, że w ogóle miałem maseczkę i nie ma problemu. Więc, więc po, po tej całej sytuacji, po dwóch godzinach tak naprawdę interwencji, panowie pojechali sobie do domu i
Mówi się, że wolny kraj się poznaje po tym, że widząc policję czujemy się bezpiecznie, a tutaj widząc policję zakładamy maseczkę.
tak, tak.
<laughs> Czyli to jest nowa forma niewolnego kraju.
Yy, Ja, ja zgodzę się zdecydowanie, jeżeli chodzi o panów policjantów, to w tym momencie gdziekolwiek ich widzę, no nie jest to dla mnie przyjemne z tego względu, że nawiedzali mnie dość często.
No właśnie, bo była, mówimy o jednej kontroli sanepidu z policją, ale to nie była jedyna kontrola sanepidu.
Tak. To nie była jedyna kontrola.
Jak często tutaj kontrole się zdarzają?
Tak naprawdę w pierwszych tygodniach to było codziennie. Codziennie panowie policjanci przyjeżdżali, czasem rano, czasem wieczorem, następnego dnia przyjechali rano i się pytali, jak tam w ogóle sanepid, co wam powiedział, jak to wyglądało. Spisali dwóch moich jakby tutaj klientów lokalu. Po prostu oni powiedzieli, ja powiedziałem, że nie muszą zostać spisani, on powiedział, że nie ma problemu, przecież nie ma sprawy. Więc sami byli zaciekawieni, jak, jak ta cała sytuacja wyglądała. No i potem notorycznie codziennie, praktycznie dzień w dzień przyjeżdżali do nas panowie policjanci.
Policja, tak?
Tak, oni, oni wręcz jakby no...
Podobno tajniacy tu nawet się pojawili.
Policja kryminalna była w późniejszym czasie, ale to o tym też, też, też postaram się powiedzieć, ale chcę mniej więcej chronologicznie opowiedzieć o tej całej sytuacji.
Mhm, chronologicznie.
Panowie policjanci jak do nas przyjeżdżali, to wręcz, nie wiem, jakby, jakby to powiedzieć, wręcz tłumaczyli się z tego, że tutaj są, że oni wykonują tylko swoje obowiązki, co też poniekąd jest zrozumiałe w jakimś, w jakimś stopniu. Za każdym razem mówili, że my tylko mamy kogoś nad sobą, musimy wykonać to i tak dalej. Ja mówię, ja również, więc jakby powiedzmy, że w miarę wszystko to przebiegało kulturalnie, ale no kurczę, no to nie jest przyjemna sprawa, kiedy idzie się do pracy i codziennie trzeba patrzeć na drzwi, czy policja wejdzie do lokalu, bo tak naprawdę klienci i studia i tak naprawdę baru są zagrożeni. Nikt się nie czuje jakby swojo w sytuacji, gdzie policja cały czas Wtarga do, do lokalu. No i nie jest, nie jest to przyjemna sytuacja, tak jakby jakieś tam nerwowe tiki już, już posiadam w tym momencie, typu otwieram się drzwi.
Do baru raczej się chodzi, żeby się zrelaksować, <laughs> nie żeby...
Otóż to, otóż to, a nie żeby czekać na policję, tak? Następnie przyjeżdżała, przyjechała do nas straż pożarna. Nagle na kontrolę wpadła straż pożarna, gdzie tak naprawdę ten lokal funkcjonuje już dwa lata ponad.
Czy mówili z jakiego wniosku, z jakiego, czy ktoś doniósł, że tu jest niebezpieczeństwo?
Już mówię, o co chodzi. Tak naprawdę mieli jakieś papiery i podstawy, ale ich podstawą było tak naprawdę zagrożenie życia. Stwierdzili, że jest tutaj zagrożenie życia i na tej podstawie mogą wykonać w tym momencie kontrolę. Nie mam pojęcia, o jakie zagrożenie życia chodziło, bo, bo ciężko tutaj o jakimkolwiek zagrożeniu życia mówić w momencie, gdy ktoś się, no dobrze, no może ktoś się tatuuje i stwierdzi, że komuś sprawiamy ból, ale no, no nie przesadzajmy, że jest to zagrożenie życia. Po prostu wtargnęli, właściciel z nimi rozmawiał, przeprowadzili kontrolę i też pojechali dalej. No i później znowu przyjechała straż, nie straż pożarna, następnie była straż miejska, znowu policja i tak praktycznie codziennie, tak? To, to już jakby przechodziło ludzkie pojęcie tak naprawdę, bo ja już miałem dość w pewnym momencie. Nigdy nie, nie twierdziłem, że praca za barem będzie w jakimkolwiek stopniu aż tak stresująca, tak? No, codziennie, codziennie, codziennie panowie policjanci nawiedzający. Ja nie wiem, czy jak ludzie u mnie siedzą, co, co zrobią, bo też ludzie nerwowo reagują na tę sytuację. Niektórzy wychodzą z pełnymi drinkami, niektórzy się boją, uciekają do toalety. To, to, to nie jest, no nie, nie, nie ma komfortu tak naprawdę siedzenia wtedy w barze, gdy, gdy, gdy policja jest cały czas w środku i nie czują się ani troszkę bezpiecznie. Tak jak wcześniej rozmawialiśmy o tym, że jednak powinno to raczej wyglądać w tą stronę.
Czy jakieś dalej idące kroki niż kontrole były?
Póki co nie. Znaczy, póki co yy,
Słyszałem coś o kasach fiskalnych, ale...
była sytuacja z kasami fiskalnymi. Yy, w ubiegły weekend najpierw panowie celnicy przyjechali.
Celnicy?
Panowie celnicy, tak.
Czyli służba celna przyjechała.
Służba celna. Otóż tak, otóż tak. W piątek o godzinie powiedzmy dwudziestej, dwudziestej pierwszej służba celna stwierdziła, że im się nudzi i wpadnie do nas do lokalu. Yy, jakby rozumiem, mają powiedzmy prawo wpaść do lokalu, bo jednak czymś się powiedzmy zajmują w tym lokalu, ale nie o godzinie dwudziestej pierwszej w piątek. To było troszkę pomyłką, no i w ogóle pomyłką jest to, że każda służba chce jakby do nas, do nas przyjść. Ja wiem, że jesteśmy otwarci dla wszystkich, ale tak, ale, ale wolałbym jednak, żeby nas prywatnie odwiedzali, a nie, a nie w takich sytuacjach.
Może im tęskno do barów po prostu.
No i znaleźli tam niektóre rzeczy, gdzieś tam banderole oberwane, nie do końca pan gdzieś tam lupą sprawdzał, czy na pewno, aby to jest polska banderola. Gdzieś tam były poobrywane, no bo wiadomo, czasem, czasem się tak zdarzy.
Jakieś tam różne niedogodności jeszcze poznajdywali. Cała akcja trwała jakieś trzy godziny, totalnie umożliwiając nam pracę, bo pan celnik ustawił się tutaj z tyłu baru, gdzie nie mogłem, nie miałem dostępu do ekspresu, nie mogłem tak naprawdę wydać większości rzeczy, które tutaj mamy. No i nie mogliśmy w pewnym momencie prowadzić w ogóle funkcjonować, nie mogliśmy prowadzić baru, bo, bo było to wykonalne, tak? Jakby w momencie, gdy jest tutaj, są tutaj dwie, trzy osoby i nie prowadzą już kontroli, tylko tak naprawdę już skończyli tą kontrolę, tylko po prostu twierdzą, że oni muszą w tym miejscu podpisywać papiery, chociaż stolik dla nich czekał tak naprawdę gotowy cały czas. To moim zdaniem było zaplanowane, żeby jakkolwiek nam to utrudnić. No i też, też protokół został jakiś wypisany, jeżeli chodzi o te papiery, co tam było napisane, to jakby nie, nie widziałem protokołu, nie, nie miałem do niego dostępu, ale impreza trwała dalej. No i właśnie tutaj zmierzamy do, do felernych kas fiskalnych i, i różnych rzeczy. Około godziny drugiej przyjechała, tego samego dnia, tak, około godziny drugiej przyjechała do nas policja.
Tego samego dnia.
Na początku, że jest za głośno, wiadomo, powiedziałem, nie ma problemu, uciszę wszystkich w środku, powiem, że żeby, żeby byli ciszej. Mówię, dobrze, okej. Oni powiedzieli, nie ma problemu, po czym nagle przyjechały cztery wozy policyjne. Yy, ludzie nie wiedzieli, co mają robić, czy siedzieć w środku, bali się nawet wyjść z lokalu tak naprawdę. Yy, jacyś śmiałkowie wyszli na papierosa, ale zostali od razu spisani, co, co totalnie też mi się nie podobało i prosiłem ich, że, żeby nie spisywali mi przynajmniej na terenie lokalu, yy, bo, bo, bo się na to nie, nie, nie godzimy. Yy, Poprosili o wyproszenie w ogóle wszystkich z lokalu, więc ja kulturalnie powiedziałem, żeby wszyscy się zorganizowali grupą i wyszli razem, bo jeżeli ktoś wychodził pojedynczo, to policja po prostu stała, tak jak powiedzmy okrążyła lokal, może nie było to, wyłapywała ludzi tak, żeby, żeby spisać, prosili o ich dane oraz numer kontaktowy.
I wyłapywała.
Więc ja powiedziałem, że wszyscy się zorganizowali i wyszli na raz. Na szczęście dużej grupie osób udało się wejść bez żadnego spisania i żadnych problemów. Powiedzieli, że nie możemy w ogóle sprzątać lokalu, nic ruszać, że, że oni tutaj wejdą. I to już była interwencja kryminalnej policji, z tego, z tego co mi wiadomo.
A czy tu powiedzieli, jaka podstawa prawna, czy co podejrzewają?
Tak, już to był artykuł, nie, nie jestem w tym najlepszy, to był chyba sto sześćdziesiąty, sto szesnasty o zagrożeniu życia, życiu i zdrowiu. Więc oni tutaj wszystko sobie nagrali, że, że było tyle butelek na stole, tyle, tyle pustych szklanek, że, że, że tutaj były jakieś śmieci na podłodze, więc wszystko zostało nagrane. No i potem powiedzieli, powiedzieli mi Państwo, że zakonfiskują mi drukarkę fiskalną oraz terminal, a dodatkowo wezmą sobie nagrania z kamer. Ja się zapytałem, że na jakiej podstawie tak naprawdę. No i jakby trwała dyskusja z nimi zawzięte, no ale tak naprawdę jako pracownik no nie miałem za wiele do, do powiedzenia. Była też godzina druga w nocy, próbowałem się z kimkolwiek skontaktować, żeby tutaj przyjechał mi pomóc, no ale niestety nikt, nikt o tej godzinie nie, nie odbierał.
Poprosiłem ich tylko i wyłącznie o to, żeby nagrania z kamer zdjęli mi na samym końcu, gdy wezmą mi drukarkę fiskalną i terminal, żebym miał tu jakkolwiek udokumentowane. No niestety nie, nie posłuchali, ale, ale zabrali totalnie wszystko. No i nie byłoby w tym też nic złego, oprócz, oprócz tego, że zostaliśmy później o godzinie trzeciej, czwartej w nocy wzię, wzięci na przesłuchania. Yy, O godzinie...
Obsługa, tak?
Obsługa, tak. Ja i moich, moich dwóch barmanów tak naprawdę poszliśmy na przesłuchanie. Yy, Pytałem się, jak to będzie wyglądać. Oni powiedzieli, że tutaj będzie przesłuchanie w środku. Ja mówię, jeżeli w środku, okej. Ja mówię, że, że nie będziemy nigdzie jeździć, bo też jakby mamy płatne za te godziny pracy i za tą całą ich interwencję, co też jest nie w porządku do, co do, co do szefa. Mnie wzięli na komisariat tutaj na Szeroką, więc tak naprawdę bardzo niedaleko, a chłopaków wywieźli na, pod Galerię Krakowską i powiedzieli, że ich odwiozą, w sensie ja z nimi tak ustaliłem, zresztą wydaje mi się, że też mają obowiązek odwieźć osoby. I... Chwileczkę, przepraszam.
Nie mam problemu.
I tak naprawdę chłopaki byli na przesłuchaniu około półtorej godziny. Moje przesłuchanie trwało jakieś dwadzieścia minut, więc mi się na szczęście udało, powiedzmy, na w miarę ludzkiego policjanta trafić, żeby, żeby z nim rozmawiać. Ale ja nie wiedziałem, co się dzieje z moimi pracownikami. Nie, nie Tak naprawdę pytali o to, o której zacząłem pracę, ile było osób mniej więcej w środku i jak ten ruch przebiegał.
A o co pytali?
Czy ludzie wchodzili, wychodzili, czy, czy byli... Yy, yy, czy, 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 byli, czy było dużo osób w środku, czy, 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 czy było wszystko. Yy, więc mniej więcej o takie rzeczy chłopaków yy, pytali, o rzeczy związane tam z przestrzega, przestrzeganiem yy, reżimu sanitarnego i tak dalej.
Reżimu.
Powiedzieli, że to zostało wszystko wytłumaczone, że, że ja im wszystko wytłumaczyłem tak naprawdę, więc, więc to były te rzeczy. No i około godziny piątej, szóstej tak naprawdę wróciliśmy do lokalu. I zapytałem panów policjantów, czy mnie odwiozą, tak, bo byłem sam. Oni powiedzieli, że a, zapali sobie pan papierosa, to sobie dojdzie. A ja mówię, no dobra, no ja jakoś jeszcze się zgodzę. No ale chłopaki tak naprawdę musieli z całkowicie drugiej strony, powiedzmy, rynku tutaj, tego całego obszaru iść na nogach o godzinie trzeciej, czwartej w nocy. Też nie byli jakoś przygotowani na to, bo wzięli sobie bluzy, myśleli, że to po prostu będzie tak, że ich zawiozą i przywiozą. Musieli tutaj na nogach iść. Też nie mieli ze sobą, powiedzmy, portfela, bo wzięli tylko dowody. Myśleli, że to będzie bardzo szybka akcja, a, a panowie policjanci wcale, wcale nie byli tacy łaskawi, żeby to przebiegło tak naprawdę jak najszybciej. No i jakby bardzo słabą rzeczą jest to, że, że nie było żadnego nakazu z ich strony, czy jakby jakkolwiek interwencji bez, bez prokuratury, bez, bez żadnych służb. Po prostu wzięto nam sprzęt, w stu procentach uniemożliwiono działanie, bo, bo przez cały weekend nie mogliśmy funkcjonować przez sobotę i niedzielę, bo, bo nie mieliśmy po prostu jak. Ale bardzo szybko udało nam się z innej lokalizacji przywieźć ten sprzęt. Już na szczęście w poniedziałek udało nam się otworzyć lokal na, na nowo.
Słyszałem coś jeszcze o zagrożonym gatunku tutaj.
O zagrożonym gatunku?
Tak.
To myślę, że my, my jesteśmy zagrożonym gatunkiem.
Okej.
<laughs>
No nic, w, w każdym razie, w każdym razie Jak ja to, tego słucham, to mi się przypominają słowa radzieckiego prokuratora. Znajdźcie mi człowieka, znaj- dajcie mi człowieka, znajdę na niego paragraf. Wiemy, że to rozporządzenie już według ponad czterdziestu wyroków sądów i żadnego wyroku opozycyjnego to rozporządzenie jest nielegalne, a nawet według nowego rozporządzenia otwarte są baseny, kina, teatry, hotele i tak dalej, ale tutaj oczywiście jest spowodowane śmiertelne zagrożenie dla właśnie zagrożonego gatunku wolnych ludzi, ale jak wy się tego śmiertelnego zagrożenia nie boicie, to zapraszam do baru W dziewiętnaście na ulicy Wawrzyńca dziewiętnaście, tak?
Dokładnie.
Zapraszamy tutaj, tu jest taka ostatnia samotna wyspa, oaza wolności, w której można siąść i czasem spokojnie, czasem z przygodami, z policją po prostu się napić wśród normalnych ludzi.
Tak, tak.
Także zapraszamy serdecznie.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Zapraszam serdecznie.
Dzięki i do zobaczenia.
Do zobaczenia.